Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na vloga takiego bardziej codziennego, nie z żadnego wyjazdu. Pokażę Wam kilka dni z tego tygodnia. Dzisiaj na przykład razem z Szymonem jedziemy na taką imprezę rodzinną, stąd tu mój strój. W galerii będziemy teraz nadawać paczki i odbierać paczki, bo zamówiłam dla piesków dużo żarcia, bo w internecie jest 2 razy taniej niż w sklepie zoologicznym, ja nie będę przepłacać. Zamówiliśmy sobie przystawkę oraz desery, ponieważ na to właśnie mamy ochotę. To jest hummus i jak widzicie jest czarnuszka, są grzyby, pomidory dla Szymona, bo ja nie lubię. Na deser wzięłam sobie fondant czekoladowy, kocham. Spróbujcie kiedyś, jeśli będziecie mieć okazję. Szymon wziął sobie przekładaniec z lodami i mascarpone. Odebrałam paczuszki, więc szybki haul z Vinted. Ten top już kiedyś kupiłam, ale zepsuł się w suszarce bębnowej, więc nie mogę wkładać tego topu do suszarki, ale tak mi się podobał, ja mam cały komplecik, spodenki, marynarkę, że znalazłam i zamówiłam jeszcze sobie raz taki sam. No i zamówiłam sobie też taki top, on w ogóle był z metką i on ma tutaj o takie wycięcie. Pierwsza paczuszka jest z Missy Spa. Oni sprzedają dermokosmetyki Dermagic. One są do leczenia łysienia X. Niestety, ale Tokio ma początki tej choroby. Więc zamówiłam kosmetyki. To jest chyba jedyna, wydaje mi się, że miejsce, gdzie można zamówić, chociaż nie jestem pewna. I tak, tutaj są właśnie. Jest mydełko, nie jest mydełko, jest szampon, jest odżywka, jest też na pewno taki peeling do ścierania czarnej skóry, która się może gdzieś tam o, pojawić. No o tobie mówimy, o tobie, biedaku. No pokaż się tutaj. Byliśmy na spacerze i jedną łapę wyrzucił do błota. No, tutaj trochę mu futerko, o, schodzi. Biedaku, ty mój, tak, no będziemy cię tutaj kosmetykami leczyć. A jeszcze tutaj jest lotion, o, balsam. Kolejna paczka jest z Zupers i tutaj jest, co tutaj jest, Tokio, co tam czujesz? Mięsko. Oni wiedzą, że jak jest paczka, to znaczy, że jest coś dla nich najczęściej, nie?
Tak suchą karmę. Ten chce przebijać.
Tokio już ulubioną część.
To się tak robi takiego.
Czy ulubioną część tutaj twoją, nie? Czyli wszelka taśma dla niego to jest ważniejsze. Tak, tutaj jest nowa zabawka.
Nie umie przebijać.
I tutaj jest wielka paczka, to ja im wszystko pozamawiałam. Tu dla ciebie, Mosina, worki.
To też tutaj przysmaki. To bardzo lubią, to ja im zawsze kupuję w TK Maxie, jak jestem, ale tutaj też mieli. O, i oni bardzo lubią przysmaczki wege. O Jezu, oni o te przysmaki to się zabijają. Nie, Mochi? Powiedz. Tutaj co? O, patrz! Myszkę im zamówiłam. Ja już zapomniałam, co im zamówiłam. Myszkę już wziął. <laughs> Już wziął. No i co? Tutaj na skórę jakieś tabletki, przysmaki, pełno mięska, a jeszcze ma przyjść jedna paczka i tam ma być sucha karma. Dzisiejszy dzień zaczynam od płacenia podatków i jest mi smutno. Od 1 lipca podnieśli płatność za ZUS o 10 zł i jeszcze bardziej jest mi przykro. Dzisiaj, jak widzicie, byłam bez makijażu, a to dlatego, że wstąpiłam tutaj do Yasumi na oksybrazję, czyli na peeling wodno-tlenowy. Miałam też peeling kawitacyjny robiony, czyli takie typowe oczyszczanie twarzy. Wyjazdów mi się trochę ta twarz zanieczyszcza, bo jednak gdzieś tam mnóstwo tych kremów z filtrem, to słońce też ciągłe, więc po prostu po wyjazdach to jest taki mój punkt obowiązkowy, że idę właśnie do Yasumi i na oczyszczanie twarzy. Słuchajcie, jesteśmy w galerii i otworzył się w naszej galerii Berlin Doner Kebab i sprawdzamy, czy jest tak dobry jak w Berlinie. I słuchajcie, jedna osoba...
Jeszcze nam nie dali kebaba, już wiemy, że jest gorszy.
Przed nami było tylko jedno zamówienie. O, już? Przed nami było tylko jedno zamówienie, a czekamy 10 minut, żeby nam zrobili kebaba. Nie, w Berlinie tak nie macie. W Berlinie czekacie 5 minut, bo 5 zamówień jest przed wami. Dzisiaj z samego rana idę załatwić coś związanego z moją firmą. W ogóle nawet nie zdążyłam się umalować, ani jak na szybko się ubrałam, ze względu na to, że miałam ustawiony budzik, ale oczywiście klasyk. Wyłączyłam budzik, jak dzwonił i poszłam dalej spać. Potem idziemy z Szymonem dzisiaj również wieczorem na siłownię. Zapisałam się na zajęcia, bo ja bardziej w sumie wolę schodzić na zajęcia niż tak na wolne ćwiczenia. No ale dzisiaj też będzie taki dzień trochę ostro pracujący, bo nie dość, że będę robić swoją pracę, to jeszcze muszę nagrać filmik, myślę, że będę go jeszcze montować dzisiaj, ale w ogóle bardzo polubiłam słuchanie audiobooków, więc ja na słuchawkach to jest widok po prostu 24/7. Jeśli gdzieś mnie spotkacie, to jeśli idę sama, to na 99% będę miała słuchawki, no jak idę gdzieś z Szymonem, to wtedy słuchawek nie mam. Ale naprawdę bardzo polubiłam audiobooki i dzięki temu mam przynajmniej kiedy te książki czytać. Nagrałam odcinek, to jest Back to School z Sheina, jutro będzie na kanale, dzisiaj muszę go zmontować, muszę też usiąść do pracy, ale w ogóle pieski uwielbiają, jak nagrywam odcinki z Sheina, bo te wszystkie papierki, oni po prostu uwielbiają to wszystko jeść. Natomiast spójrzcie, co się stało z myszką.
Tak, to Mosinka zeżarł łapę. Montuję filmik, tutaj ogarniam drugą pracę. Tutaj Tokio je sobie serek himalajski. Mosina tam je sobie swoje spiralne rzeczy. Tak, Tokio musi na kanapie, bo jak on jest na podłodze i Mosinka jest na podłodze, to się kłócą. Mimo że każdy ma swój, to się i tak potrafią kłócić.
Co do widełka.
Jak widać, bardzo nam się chce iść, nie? <laughs> Ja jestem cała zmęczona, moja kondycja jest bardzo słaba ze względu na to, że mieliśmy dość dużą przerwę od siłowni i ja już w ogóle po rozgrzewce odpadałam, ale dałam radę i następny raz pójdę za 2 dni.
Ja też.
Jeszcze Szymon kupił, <laughs> bo ci pokazywałam, że kupowałeś jogurt.
Głowę mi obcięłaś.
Ja chciałam inny jogurt, a Szymon powiedział, że nie, bo zawiera mało białka i kupił jogurt, który wcale tak dużo białka nie zawiera. Dzisiaj od rana też załatwianie rzeczy, na szczęście Szymon mnie podwiózł, pojechał dalej załatwiać swoje rzeczy. Z Szymonem oglądaliśmy serial The 100, piąty sezon, my tam w połowie jesteśmy, ten piąty sezon to w ogóle oglądamy, mam wrażenie, od 2 miesięcy. Bardzo mi się nie podoba, nie lubię już chyba żadnych bohaterów, 2 pierwsze sezony uwielbiam, natomiast to, co teraz się dzieje, to już po prostu chyba oglądamy tylko dlatego, żeby skończyć ten serial. Dzisiaj o 13 też jestem umówiona na taką wideo rozmowę z groomerką z Warszawy, właśnie z tego Missy Spa, co zamawiałam. O, tam kosmetyki, w ogóle paczki czekają tutaj jeszcze do wysłania. O, tu. I będziemy razem kąpać Tokio, w sensie ona będzie mi przez kamerkę pokazywać, jak używać tych kosmetyków, jak kąpać Tokio w tych kosmetykach. No i zobaczymy, czy mu trochę to futerko odrośnie w czasie pracowania. Obejrzeliśmy z Szymonem serial Red Rose. Bardzo nam się podobał, to był taki mini serial, miał 8 odcinków, każdy z odcinków miał po 40 minut. My oglądaliśmy go w przyspieszeniu, dlatego udało nam się obejrzeć go całego. Dzisiaj jedziemy do mojego rodzinnego miasta na obiad i ubrałam te buty, o których ostatnio mówiłam w odcinku. Zakłada się je ciężko, tak jak tam wspominałam, bo są tutaj sztywne, ale są prześliczne, no cudowne. Wracamy właśnie z wizyty w bibliotece i słuchajcie. Szymon jest ten, Szymon zabrania mi wypożyczać książki w bibliotece. On sam wypożycza sobie bardzo dużo, a mi mówi: Lena, może...
Jedną.
<laughs> Ty patrz na jezdnię. Szymon wypożyczył jedną, ja wypożyczyłam 7. Słuchajcie, oglądałam kiedyś Pompeję i powiedziałam Szymonowi, że musimy to obejrzeć razem. I Szymon mówi, że on wygląda jak Kit Harington, tego co grał Jona Snowa w Grze o Tron, a ja mówiłam, że wygląda jak Orlando Bloom, po czym okazuje się, że to jest Kit Harington. On wcale nie wygląda jak on, to jest on! Idę na jogę z pieskami dzisiaj, nie mogę się doczekać, jestem pierwszy raz na takim czymś i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Potrzebuję trzeciego psa, ja potrzebuję szczeniaka. Bo szczeniaczki są takie głupie, bo Sinka, mimo tego w sumie, że ma rok, to zachowywał się podobnie jak te szczeniaczki, czyli rozlewał łapami wodę w misce i skakał do lustra. No, Mosinka robi tak cały czas. Zapisuję się na za tydzień na pewno. Co tydzień są inne pieski. To jest taki profil Puppy Yoga na Insta. Oni też mają w Warszawie, w Krakowie i chyba w Opolu. Mosina w siódmym niebie. Co ty robisz? Jezus Maria, on kiedyś już to zrobił. Jestem z rana na spacerze z psami i pewnie słyszycie, że zachorowałam. Ja byłam 2 tygodnie temu chora i teraz znowu jestem chora, chociaż teraz przebiega to trochę inaczej, teraz przebiega to jak zwykła choroba, bo wcześniej kilka razy jak byłam chora, to miałam takie ostre zapalenie gardła, a teraz jest to takie typowe przeziębienie. W ogóle jest niedziela rano i nikogo nie ma. Nikogo nie ma w ogóle w mieście, w całym mieście jest pusto. Kio, powrót. Nauczyłam Tokio powrót i wraca.
Kończę już tego vloga i znowu kończę vloga będąc chora, natomiast już się trochę podleczyłam, już jest końcówka choroby, ale jeszcze kilka dni. Ale na pewno wyzdrowię do kolejnej puppy joga, więc nie mogę się doczekać. Jeśli chcecie więcej takich vlogów, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!